Czy wiecie, że święty Walenty jest patronem e, osób chorujących na epilepsję padaczkę? Jeżeli nie, to już to wiecie. Zbliżają się walentynki, e, dlatego pomyślałam, że to dobra okazja, aby przybliżyć Wam osoby znane ze świata e, filmów, muzyki, a także literatury, które miały epilepsję. W siedemdziesiątym piątym odcinku opowiadałam Wam o epilepsji, czym ona jest, jakie są jej objawy, dlatego po obejrzeniu tego odcinka zachęcam Was do tego, żebyście zajrzeli do siedemdziesiątego piątego odcinka. A teraz czas na wspomniane znane postacie z literatury, muzyki oraz filmu, które mają epilepsję, zwaną potocznie padaczką. Zacznijmy od filmu. Hugo Weaving. Aktor znany przede wszystkim z roli agenta Smitha w trylogii Matrixa, a także postaci Elronda w trylogii Władcy Pierścieni oraz Hobbita. Danny Glover, który jako nastolatek dowiedział się również o tym, że ma epilepsję, a znamy go przede wszystkim z roli detektywa Rogera w zabójczej roli, której partnerował innemu aktorowi Melo, Melowi Gibsonowi. Było w filmie Pora na muzykę. Znany wokalista, ceniony na całym świecie, Prince, od dziecka chorował na epilepsję. W jednej ze swoich piosenek, The Sacrifice of Victor, właśnie opowiada o swojej chorobie. Innym przykładem jest znany na całym świecie gitarzysta kanadyjsko-amerykański Neil Young. Jeśli chodzi o literaturę, czy ktoś z Was czytał taką powieść jak Zbrodnia i kara? Autorem jej był Fiodor Dostojewski, rosyjski pisarz, który miał epilepsję. Jedna z jego postaci w książce Idiota, dokładnie książę Myszkin, właśnie chorował na epilepsję. Przyznam Wam szczerze, że sama byłam zaskoczona, kiedy dowiedziałam się, że jedna z moich ulubionych postaci historycznych miała epilepsję. Mowa o Napoleonie Bonapartym. A jacy jeszcze politycy chorowali na tą chorobę? Między innymi Włodzimierz Lenin, a także Juliusz Cezar. Jak sami widzicie, e, można być znanym i lubianym i chorować na epilepsję. Oznacza to, że ta choroba może dotknąć każdego z nas. Im więcej społeczeństwo będzie wiedziało o tej chorobie, tym bardziej się z nią oswoi i nie będzie tematem tabu w przestrzeni publicznej. Dlatego, jeżeli spodobał się Tobie ten odcinek, to bardzo go proszę udostępnij w swoich mediach społecznościowych. Podobnie jak odcinek siedemdziesiąty piąty, w którym opowiadałam, czym jest epilepsja i jakie są jej przyczyny. Cieszę się, że dzisiaj słońce świeci i w tak dobrych warunkach pogodowych mogę dla Was nakręcić odcinek. Tęskniłam za tym, żeby to robić na dworzu. Ale zmykam już na ciepłą herbatę, bo mimo że słońce świeci, jest bardzo zimno. Do zobaczenia za dwa tygodnie w środę.